Siemanko, z tej strony Agri Holland, mnie nie było po jakiś czas. No i słyszałem, że wuja sprowadził nowy ciągnik w końcu na gospodarstwo za te pieniądze z rzepaku. Bo tam spora suka była. Oczywiście jeszcze jesteśmy po kopaniu ziemniaków. Wuja potalerzował oraz zrobił obornik. Zobaczymy, jaki ciągnik przyniósł, bo słyszałem, że jakiś dobry. Ło, takiego bydlaka sobie kupił. No i jeszcze możliwe, że dzisiaj jeszcze akcja kukurydza. Bo dobra, nie będę stawał. Bo tutaj tylko od razu zajadę sobie do garażu. Oczywiście mam październik, tak że ja sobie kurtkę założyłem, bo mi zimno jest. Witam, wuja. No witam, witam. O młodego wersji, czy naszym nowym nabytkiem, bo pana nie ma, bo poszedł się do Bogdana tam się spytać, czy nie przywieźć. A u Bogdana jakieś nowe nabytki są? Tak, odpal to sobie. Czekaj, to sobie trochę jak w New Hollandzie. Dobra, palimy. Dobra, chyba tą wajchą chyba. To podniosłem obciążnik. Przełącz się na drugą. I co to jest za maszyna tutaj z tyłu? No ona mechaniczna, ale jej dzisiaj nie będziemy używać. Sprawdzimy ją po oborniku. A jak będzie się nadawała, to zrobimy od razu po oborniku, a jeżeli nie, to od razu kultywator i siejemy. No, ale dzisiaj jej nie będziemy używać. Albo wiesz co, weź zajdź tutaj na te pole przed domem. No to zobaczysz. No dobra, zajedźmy. Zajdziemy pod dom, zobaczymy, no jak tym się tym makaronikiem. Dobra, zajeżdżamy na pola. Dobra, brona mechaniczna ruszyła, ale chyba nic tego, nawet chleba. Nie wiem, jeszcze chyba tak po kukurydzy będzie trzeba chyba robić.
Także no co, chyba ja zajadę na gospo. Oczywiście sobie gruberem tam sobie porobimy sobie na tamtym polu. To pewnie wuja tam ogarnie. A w tym czasie będę ubijał. No i jak robota no co dobrze idzie? A po talerzowaniu to nic nie widać. Aha, fajnie. Dobra, to ja tutaj odstawiam i czekamy od razu na sieczkarnię. Co nie? Nie, dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, byliśmy na obiedzie. Takim szybkim. No i już sieczkarnia zajechała, tylko muszę jakoś tutaj wycofać. Oczywiście ciągnik, jakiego będziemy sprzedawać, to na razie Fendta będziemy sprzedawać, potem Zetorka będziemy sprzedawać. <coughs> Sobie Zetorek to jest jeden trochę z nowszych ciągników. A jeszcze zapraszam oczywiście na złote E3. Mam nadzieję, że wam się podobało. A sobie to pierwszy raz, kiedy ja zrobiłem sobie piosenkę w 22. Bo w prawdziwym życiu to mi się nie chce zbytnio. Bo jakbym i tak bym chorował. Dobra, trzeba ustawić te poład na 10 km na godzinę. No i co, kosimy. Razem Jaguarem. No dobrze, że to Jaguarem robimy i z taką wielką przyczepą, nie tym Orkanem. Orkanem to by zeszło z parę dobrych godzin. Zobaczcie, jeszcze tutaj po prawej chyba wuja dawał jeszcze obornik na te pole, a za nami tam Bogdan tam sieje i spód na glebę swoim młodym. Pewnie dalej mnie spytacie, co dalej z Z Rysiem, Zbyszkiem oraz Andrzejem. No nie wiem, co z nimi dalej, dalej nie mógł znaleźć sobie miejsce do budowania się. Ale Zbyszek planuje coś tam wybudować i oczywiście Ludzie oczywiście bogaty trochę. Nie wiem, co zastanowię, jaką gospodarkę będzie miał. Mam nadzieję, że nie brał żadnego kredytu. Bo jak brał kredyt, to ja nie mam, ja nie wiem, co jak zajdzie się do niego kołownik jak u Bogdana, jak w pierwszym sezonie, jak mu John Deere'a zabrali. Sobie w tym sezonie to Bogdan oczywiście sobie kupił sobie nowe gospodarstwo, a tamte sprzedał, ale to co my trochę maszyny też posprzedawaliśmy, no i to niestety poszło do kasacji po pożarze. Ale no co, i dowiedzieliśmy się, że pan Bogdan planuje zmieniać kombajn. Najlepszy trochę, bo ten Deutz-Fahr trochę już mi się znudził. Kosi od już kilka sezonów. Ale odkąd wuja wrócił ze szpitala, to dobrze się czuje po tym wypadku. Co miał wypadek z to F77 11. Pewnie mnie spytacie, co dalej. Oj, o, zobaczcie, kurtkę ma idealną założoną. I pewnie spytacie mnie, co dalej z tą akcją, co się wydarzyło. No i tak, <coughs> znaczy Andrzej i dalej siedzi w sądzie. Czy, ale ja nie wiem, co tam. Czy że pójdzie za kilka lat do więzienia, albo nie, próbuję dalej walczyć to w sądzie, żeby ten pan, co wyjechał mu nie ustąpił pierwszeństwa wujowi, to ma pójść do więzienia na 3 albo 4 lata. No na Rengracie to no, mogę wam powiedzieć, że jak gram w 22, to jest moja ulubiona mapa. Oliver Rod czy <coughs> M-Creek to trochę tak średnio mi pasują. O, zobaczcie, jak tam daleko się. Słyszałem, że Bogdan ma jeszcze ogarnąć jakieś pole. I my ogarnęliśmy jeszcze łąkę. Jeszcze będziemy ogarniali jedno pole.
Znaczy wiele więcej. Ale dobrze, że nie są takie podmokłe tereny jak na tamtej wiosce. Bo pamiętacie, że tam na klinie to mocno, no, przylało. No i kombajn tam ledwo próbował tam wjechać, ale ja już wam tego nie nagrywałem. W sumie po co ja bym musiał to znowu nagrywać, jak ja mam już, jest po już dawnym resecie komputera. Kurde, firmą to robota idzie. Ja to no sobie wuja zamówił największą przystawkę. No to jest trochę najmniejsza sieczkarnia, ale ma większy header. Jeszcze tam chyba patrzyłem w necie, że tam jeszcze dłuższa jest, ale nie ma, ale nikt tutaj na tej wiosce nie ma takiej, więc postanowiliśmy, że... Czekajcie, bo mi chyba coś tutaj nie gra. Czekajcie sekundę. I próbujemy. Oj. Będę musiał to trochę pozgarniać. Kurde, trochę mi się za silos mi się wysypało. Dobra. To jeszcze sobie dokończymy sobie poza odcinki, bo i tak długi filmik wyszedł. Jeśli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i napiszcie mi, co sądzicie o tym tam odcinku. A i napiszcie, za ile mogliśmy by sprzedać Fendta, bo nam nawet nie jest potrzebne na gospodarstwie. Cześć!